W miarę możliwości od poniedziałku do piątku o godzinie 9 z taką tematyką <laughs> spotkań Kawa z Bogiem. Podczas tych spotkań czytamy Pismo Święte i jest to dokładnie Stary Testament, ponieważ czytamy od samego początku. Jesteśmy w trakcie czytania przypowieści Salomona, więc zostań na te parę najbliższych minut, bo Salomon dzieli się naprawdę mądrościami niesamowitymi, które my możemy wdrożyć w życie. Często pewnie myślimy sobie, ale jak żyć, jak żyć, jak żyć, gdzie te wskazówki, jak tam, gdzie te drogowskazy, co powinnam zrobić, nie? No, tutaj mamy mnóstwo wskazówek do zastosowania, więc jestem pod wrażeniem absolutnie tego, że mamy wszystko podane na tacy, tylko wdrażać, nie? <laughs> Więc czytamy. Ja tylko powiem w paru słowach, dlaczego czytam, bo wiem, że takie pytanie się pojawia gdzieś tam często w waszych myślach. Czytam publicznie dlatego, że w styczniu zeszłego roku poczułam w sobie, żeby to robić, a jakiś czas temu podjęłam decyzję, że słucham wewnętrznego głosu, nie wewnętrznego krytyka, a wewnętrznego tego takiego magnesu, który myślę, że każdy z nas zna. Często go tylko wypieramy, bo jest zbyt mało racjonalny i logiczny, <laughs> nie? A jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że musi być racjonalny i logiczny i my musimy to rozumieć, nie? Śmieję się, bo gdy kilka lat temu właśnie podjęłam taką decyzję, piszę o tym w swojej książce. Moje książki są na www.dorotaozog.pl, jak masz ochotę, możesz tam też zajrzeć. Ale właśnie w książce Kawa z Bogiem opisuję taką pierwszą swoją sytuację, w której po podjęciu tej decyzji usłyszałam: przynieś dywan. <laughs> No i co byście zrobili? <laughs> Ni z gruszki, ni z pietruszki. Ale właśnie dlatego, że zdecydowałam, że słucham tego tak, bo czasem to możemy tak poczuć, że to takie od środka, jakby Pan Bóg od środka mówił, nie? Co od nas chce. Gdy to zrobiłam, to właśnie wskutek tego przyniesienia dywanu powstała książka, nie? <laughs> Cuda niepojęte. Dlatego czytam, bo tak poczułam, a w ogóle moje życie się zaczęło zmieniać kilka lat temu, gdy zaczęłam właśnie czytać Pismo Święte. I też ni z gruszki, ni z pietruszki, bo w moim domu nigdy się nie czytało, chociaż pochodzę z katolickiej rodziny. Ale nigdy nawet Pisma Świętego w domu nie było, nie było też żadnego takiego jakby też, no ani tradycji, ani takiej inspiracji, stymulacji do tego, żeby czytać Pismo Święte. Ale Pewnego razu przechodząc koło sklepu z dewocjonaliami w mieście Łańcucie, bo jestem z Podkarpacia, poczułam właśnie jak magnes, że muszę tam wejść. <laughs> Po prostu nie miałam tego w planach w ogóle. No i gdy weszłam, zobaczyłam Pismo Święte i kupiłam. I od tego się wszystko zaczęło. Wszystko się zaczęło, cała moja taka zmiana w życiu. Dobrze, nie będę tego przegadywać, bo nie ja jestem tematem naszego spotkania, tylko tak od czasu do czasu przypominam, uzasadniam, bo wiem, że często są takie też pytania, które piszecie, a też może często są, a nie wybrzmiewają, dlaczego ona czyta Pismo Święte na YouTubie, nie? <laughs> Nie jestem teolożką ani tego typu znawczynią, ale czytam, bo po prostu czuję. Więc idziemy w no, po prostu dalszy ciąg przypowieści Salomona. I pozdrawiam wszystkich serdecznie, którzy jesteście regularnie, którzy też jesteście tutaj przypadkiem, <laughs> którzy wejdziecie i wyjdziecie i pójdziecie dalej swoją drogą. Powiem, że może być tak, tak i tak, i tak, i tak, i tak. Występny ucieka, chociaż nikt go nie goni, lecz sprawiedliwy jest nieustraszony jak młody lew. Piękne to, ponieważ, prawda, poczucie właśnie, że nie mam przed czym uciekać, że nic złego nie zrobiłam, daje mi też taką pewność, stabilność, stabilizację, nie? No. <clears throat> Wskutek własnej winy kraj ma wielu władców, lecz dzięki rozsądnemu i rozumnemu człowiekowi utrwala się prawo. Człowiek bezbożny, który uciska ubogich, jest jak ulewa, po której nie ma chleba. Ci, którzy porzucają przepisy, <clears throat> chwalą bezbożnego, lecz ci, którzy przestrzegają przepisów, zwalczają go. Źli ludzie nie wiedzą, co słuszne, lecz ci, którzy szukają Pana, rozumieją wszystko. Lepszy jest ubogi, który postępuje nienagannie, niż bogaty, który chodzi krętymi drogami. Kto trzyma się przepisów, jest rozumnym synem, lecz kto obcuje z żarłokami, przynosi ojcu hańbę. Kto powiększa swój majątek przez lichwiarskie odsetki, gromadzi go dla tego, który lituje się nad ubogimi. U tego, kto odwraca ucho, aby nie słyszeć nauki, nawet modlitwa jest ohydą. <laughs> Kto sprowadza prawych na drogę występku, ten wpada we własny dół, lecz dziedzictwem nienagannych jest szczęście. Bogacz wydaje się sobie samemu mądrym, lecz rozumny biedak zdoła go przejrzeć.
Gdy sprawiedliwi triumfują, wtedy jest wielkie święto, lecz gdy bezbożni się podnoszą, ludzie kryją się. Kto ukrywa występki, nie ma powodzenia, lecz kto je wyznaje i porzuca, dostępuje miłosierdzia. Szczęśliwy jest człowiek, który stale trwa w bojaźni Bożej, lecz kto zatwardza serce, wpada w nieszczęście. Ryczącym lwem i zgłodniałym niedźwiedziem jest bezbożny władca dla ubogiego ludu. Im mniej rozumu ma książę, tym okrutniejszym jest zdziercą, lecz kto nienawidzi wymuszonych datków, długo żyć będzie. Człowiek ścigany za zabójstwo ucieka aż do grobu, niech go nie zatrzymują. Kto postępuje uczciwie, doznaje pomocy. Kto chodzi krętymi ścieżkami, wpada w dół. Kto uprawia swoją rolę, ma chleba pod dostatkiem, lecz kto ugania się za nicościami, cierpi niedostatek. <laughs> Człowiek spolegliwy ma obfite błogosławieństwo. Kto chce się szybko wzbogacić, nie ujdzie kary. Nie jest dobrze być stronniczym nawet dla kawałka chleba. Nie jeden popełnia przestępstwo. Człowiek zazdrosny szybko chce dojść do bogactwa, a nie wie, że spadnie nań niedostatek. Kto strofuje bliźniego, zbiera w końcu więcej podziękowania niż język schlebiający. Kto ograbia ojca lub matkę i mówi, to nie jest grzech, jest wspólnikiem łotra. Chciwiec wywołuje spory, lecz kto ufa Panu, bywa nasycony. Kto ufa własnemu sercu, ten jest głupi, kto mądrze postępuje, jest bezpieczny. Kto daje ubogiemu, nie zazna braku, lecz kto zasłania swoje oczy, zbiera wiele przekleństw. Gdy grzesznicy są górą, ludzie się kryją, a gdy giną, mnożą się sprawiedliwi. Kto mimo wielu upomnień trwa w uporze, będzie nagle bez ratunku zdruzgotany. Gdy sprawiedliwi sprawują władzę, lud się cieszy, lecz gdy rządzą bezbożni, lud wzdycha. Kto kocha mądrość, sprawia radość ojcu, lecz kto obcuje z nierządnicami, trwoni majątek. Król umacnia kraj prawem, kto ściąga wiele podatków, niszczy go.
Kto schlebia swojemu przyjacielowi, ten mu zastawia sidła na nogi. Zły człowiek wikła się we własnym grzechu, lecz sprawiedliwy raduje się i weseli. Nabożny zajmuje się sprawą ubogich, lecz bezbożny w ogóle na nią nie zważa. Naśmiewcy wywołują w mieście zamieszki, lecz mędrcy uśmierzają gniew. Gdy mądry wiedzie spór z głupim, to ten raz wybucha, raz się śmieje i nie dochodzi do pojednania. Krwiożercy nienawidzą nienagannego, lecz prawi troszczą się o jego życie. Głupi ujawnia całą swoją porywczość, lecz mądry w końcu ją uśmierza. Gdy władca słucha kłamstw, wszyscy jego słudzy są bezbożni. Gdy biedny spotyka się ze zdziercą, Pan obdarza światłem oczy obydwu. O, to ciekawe. Tron króla, który sprawiedliwie rozsądza ubogich, będzie na wieki umocniony. Rózga i karcenie dają mądrość, lecz nieposłuszny chłopiec przynosi wstyd swojej matce. Gdy występni stają się potężni, wtedy i grzech się wzmaga, lecz sprawiedliwi oglądać będą ich upadek. Karć swojego syna, a oszczędzi ci niepokoju i sprawi rozkosz twojej duszy. Gdzie nie ma objawienia, tam lud się rozprzęga. Błogosławiony ten, kto przestrzega nauki. Samymi słowami sługi się nie poprawi, bo choć je rozumie, nie bierze ich pod uwagę. Więcej można się spodziewać po głupim niż po nim. Kto rozpieszcza swojego sługę za młodu, ten w końcu spotka się z jego uporem. Człowiek skłonny do gniewu wszczyna zwadę, a porywczy popełnia wiele błędów. Pycha przywodzi człowieka do upadku, lecz pokorny duchem dostępuje czci. Kto się dzieli ze złodziejem, nienawidzi swojej duszy, słyszy przekleństwo, a jednak go nie wydaje. Lęk przed ludźmi nastawia na człowieka sidła, lecz kto ufa Panu, ten jest bezpieczny. Tutaj się na chwilkę zatrzymam, bo tak mi przyszło. Gdzieś ostatnio słyszałam, że często mamy taką tendencję do myślenia, że o tym, że ktoś nas nie lubi, ktoś nas będzie krytykować, ktoś, nie? Że jakby przed opinią innych. I właśnie słyszałam o tym, że to, i to nawet Joyce Meyer powiedziała, to jest pastorka prawosławna, powiedziała, tak, to od niej usłyszałam, że Że to diabeł nam podpowiada takie myśli, że inni nas będą właśnie krytykować, że nas nie lubią, o, nie? Że nas nie lubią. Nie? Takie, no, takie, mnie to zatrzymało, nie? <laughs> Bo często gdzieś tam mamy taką tendencję do myślenia, do martwienia się o tym, co inni myślą o nas. Chyba Bob Proctor powiedział coś takiego, że dla człowieka, tak, jeśli jesteśmy tego nieświadomi, to dla nas liczy się nie to, uwaga, teraz będą trzy rzeczy. Nie to, co sami o sobie myślimy, nie to, co inni o nas myślą, tylko podświadomie kierujemy się tym, co, uwaga, my myślimy, że inni o nas myślą. Jeszcze raz to powiem. Nie to, co sama o sobie myślę, nie to, co inni o mnie myślą, ale to, co ja myślę, że inni myślą. Czyli to, co powstaje w mojej głowie, a niekoniecznie prawdą musi być, nie? Tym się sugerujemy i to się staje dla nas prawdą, jeśli jesteśmy tego mechanizmu nieświadomi. A co jeśli to jest prawda, że to diabeł nam podsyła te myśli, że ona mnie nie lubi, ona by mi, nie wiem, tam nóż wbiła, nie? W plecy, ona by na pewno dla mnie tego nie zrobiła, nie? <laughs> O. No, to tak ku refleksji. Wielu zabiega o względy władcy, lecz Pan wymierza każdemu sprawiedliwość. Ohydą dla sprawiedliwych jest człowiek niegodziwy, lecz kto postępuje nienagannie, jest ohydą dla bezbożnego. Słowa Agura, syna Jake z Massy. Mąż ten mówi: mozoliłem się nad sprawą Bożą, mozoliłem się nad sprawą Bożą i uległem. Zaiste jestem najgłupszy z ludzi i nie mam ludzkiego rozumu. Nie uczyłem się mądrości i nie mam wiedzy o Najświętszym. Kto wstąpił na niebiosa i zstąpił, kto zebrał wiatr w swoje dłonie, kto owinął wody płaszczem, kto stworzył wszystkie krańce ziemi, jakie jest jego imię, jakie jest imię jego syna, czy wiesz? Każde słowo Pana jest prawdziwe, On jest tarczą dla tych, którzy Mu ufają. Nie dodawaj nic do Jego słów, aby cię nie zganił i nie uznał za kłamcę. Proszę cię o dwie rzeczy. Nie odmów mi, zanim umrę. Oddal ode mnie fałsz i słowo kłamliwe. Nie nawiedź mnie ubóstwem, ani nie obdarz bogactwem. Daj mi spożywać chleb według mojej potrzeby, abym będąc syty nie zaparł się ciebie i nie rzekł, któż jest Pan, albo abym z nędzy nie zaczął kraść i nie znieważył imienia mojego Boga. Nie oczerniaj sługi przed jego Panem, aby ci nie złorzeczył i byś ty nie poniósł kary. Jest ród, który złorzeczy ojcu i nie błogosławi matce. Ród we własnych oczach czysty, choć nie jest obmyty z własnego brudu.
Ród o oczach wyniosłych, o powiekach dumnych, ród, który ma zęby jak miecze, a żuchwę jak noże, aby pożreć ubogich na ziemi, a biednych wśród ludzi. Pijawka ma dwie córki, którym na imię daj, daj. <laughs> Trzy są rzeczy nienasycone, owszem cztery, które nigdy nie powiedzą dosyć. Kraina umarłych, łono niepłodne, ziemia niesyta wody i ogień, który nigdy nie powie dosyć. Oko, które szydzi z ojca i gardzi sędziwą matką, wydziobią kruki nad rzeką lub zjedzą orlęta. O szacunku do rodziców, nie? Tyle mamy przestróg na ten temat. Trzy rzeczy są niezrozumiałe dla mnie, owszem, cztery, których nie pojmuję. Szlak orła na niebie, droga węża na skale, droga okrętu na pełnym morzu i obcowanie mężczyzny z kobietą. Tak postępuje cudzołożnica, je i obciera sobie usta i mówi, nic złego nie uczyniłam. Pod trzema rzeczami drży ziemia, owszem, czterech unieść nie może. Niewolnika, gdy zostaje królem, głupca, gdy żyje w dostatkach, wzgardzonej, gdy zostaje żoną, służącej, gdy dziedziczy po swojej pani. Cztery stworzenia na ziemi należą do najmniejszych, a są mędrsze niż mędrcy. Mrówki, ludek słaby, a jednak w lecie zbierają swój pokarm. Borsuki, ludek bez siły, a w skale buduje swoje mieszkania. Szarańcze nie mają króla, a jednak wszystkie wyruszają w szeregu. Jaszczurka da się schwytać rękoma, a jednak jest w pałacach królewskich. Trzy są istoty, które mają wspaniały krok. Owszem, cztery, które chodzą dostojnie. Lew, bohater wśród zwierząt, który przed nikim nie ustępuje, kogut, co dumnie kroczy, kozioł i król, który jak Bóg występuje wśród swojego ludu. Czy bezmyślnie postąpiłeś, wynosząc się, albo czy dobrze rozważyłeś, połóż rękę na ustach. Przez ubijanie mleka robi się masło, mocniejsze wycieranie nosa powoduje krwotok, a kto wzbudza gniew, wywołuje kłótnie. I skończymy dzisiaj Księgę Salomona. Teraz przestrogi dla panujących. Przestroga dla panujących. Słowa Lemuela, króla Massy, których go uczyła jego matka. Cóż mam powiedzieć, mój pierworodny Lemuelu? I co synu mojego łona, synu moich ślubów? Nie oddawaj kobietom swojej siły, nie chodź drogami, na których gubią się królowie. Królom o Lemuelu, królom nie wypada pić wina, albo książętom pragnąć mocnego napoju, aby przy piciu nie zapomnieli ustaw i nie naginali prawa wszystkich ubogich. Dajcie mocny napój ginącemu i wino strapionym na duchu. Niech piją i zapomną o nędzy i nie pomną już swojego trudu. Otwórz swoje usta w obronie niemego i w sprawie wszystkich opuszczonych. Otwórz swoje usta Sądź sprawiedliwie, ubogim i biednym wymierzaj sprawiedliwość. Pochwała dzielnej kobiety na koniec. O, cały czas do tej pory było <laughs> o kobietach, że są swarliwe, kłótliwe. Znaczy może nie wszystkie, ale że... <laughs> Dzielna kobieta, trudno o taką, jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka ufa jej, nie brak mu niczego, gdyż wyświadcza mu dobro, a nie zło po wszystkie dni swojego życia. Dba o wełnę i len i pracuje żwawo swoimi rękami. Podobna jest do okrętów handlowych. Z daleka przywozi żywność. Wstaje wcześnie, gdy jeszcze jest noc. Daje żywność swoim domownikom, a swoim służącym, co im się należy. Gdy zechce mieć rolę, nabywa ją. Pracą swoich rąk zasadza winnicę, mocą przepasuje swoje biodra i rzeźko porusza ramionami. Wyczuwa pożytek ze swojej pracy, jej lampa także w nocy nie gaśnie. Wyciąga ręce po kądziel swoimi palcami, chwyta wrzeciono. Otwiera swoją dłoń przed ubogim, a do biedaka wyciąga swoje ręce. Nie boi się śniegu. Nie boi się śniegu dla swoich domowników, bo wszyscy jej domownicy mają po dwa ubrania. Sama sobie sporządza okrycia, jej szata jest z purpury i bisioru, mąż jej jest w bramach szanowany. Zasiada w radzie starszych kraju, wyrabia spodnią bieliznę i sprzedaje ją, i pasy dostarcza kupcowi. Dziarskość i dostojność jest jej strojem, z uśmiechem na twarzy patrzy w przyszłość. Gdy otwiera usta, mówi mądrze, a jej język wypowiada dobre rady. Czuwa nad biegiem spraw domowych, nie jada chleba niezapracowanego. Jej synowie nazywają ją szczęśliwą, jej mąż sławi ją, mówiąc: jest wiele dzielnych kobiet, lecz ty przewyższasz wszystkie. Zmienny jest wdzięk i zwiewna jest uroda, lecz bogobojna żona jest godna chwały. Oddajcie jej, co jej się należy. Niech ją w bramach wysławiają jej czyny. Zakończyliśmy przypowieścią o dzielnej niewieście. Pamiętam, gdy kilka lat temu poznałam tę przypowieść, bo usłyszałam taki komentarz: ty jesteś jak ta dzielna niewiasta. Tak i sobie myślę, Jezu, co to ta dzielna niewiasta? Nie znałam tego. Więc wygooglowałam, wyszukałam i po prostu się zachwyciłam, zakochałam, jak piękne jest to poemat o dzielnej niewieście. Jakie piękne wskazówki dla kobiet. I cieszę się, że na koniec przypowieści Salomona, gdzie wcześniej kto był ze mną, kto czytał, kto zna, to było wiele razy i nawet się często śmialiśmy, tak oczywiście z dystansem, że jest tak dużo o kobietach, no, że mamy gdzieś tam często tę przypadłość do gadulstwa, do też plotkowania, do kłótliwości.
do zmiany nastrojów, prawda? To, że tutaj na koniec jednak jest właśnie pokazane piękno kobiety w jej naturze, bo jestem przekonana, że takimi właśnie nas Pan Bóg stworzył. A te różne słabości to po prostu odchyły od normy, <laughs> nad którymi po prostu trzeba nam pracować. Bo ostatnio tak często o tym też mówię, bo często mi to też jakby powraca do pamięci, że ksiądz miał przepiękne kazanie niedawno w kościele, sugerował zadać sobie pytanie, kim się staje? Kim się staje? Nie? Kim się staje? Więc każdy z nas może się szlifować swój charakter, może właśnie wzmacniać swoje dobre strony, nie? I gdzieś tam zdawać sobie sprawę ze słabości i dziękować w naszym życiu już temu, co nam już nie służy, nie? <laughs> Dobra, więc też gadulstwu powinnam podziękować. Dziękuję. <laughs> Już mi nie służysz, kończę. Miejcie wspaniałe, wspaniałe przemyślenia a wszystkie kobiety zachęcam. Nawet w książce mojej Kawa z Bogiem zamieściłam ten poemat z moimi takimi przemyśleniami. Bo każdy werset, ja bym, po prostu to by warto było przy każdym wersecie się zatrzymać i omówić. Może kiedyś to zrobimy, a tymczasem dziękuję. Jeśli macie ochotę, no to tam w tej książce właśnie Kawa z Bogiem na www.dorotaozog.pl, jak macie chęć, to tam zatrzymuję się nad tym poematem, bo jestem nim zachwycona. Całuję. Wszystkiego dobrego. Pa. Do jutra. A jutro przechodzimy do księgi Kaznodziei Salomona. <laughs> No, także fajnie. Lubię przechodzić do nowych etapów. Do jutra. Pozdrawiam serdecznie.